Witam Was w najbardziej ekscytującym vlogu. Dziś ścinamy włosy. I Leon śpi, zobaczcie tam. W nocy nie spał, darł dzioba, nie dawał mi spać i całą noc nie dał pójść mi siku, bo był krzyk. Hej!
Buu!
A! Więc zaczynamy tego vloga. Jak się spało, koleżce?
Nie dosięgam.
To zaś potem. Wiesz, że mama dziś robi ciach-ciach włosów? A jak się pasujemy kolorkami w ogóle? Jak pasujemy? Mm.
A ja?
O, ty też pasujesz też ładnie. Luna ładnie dzisiaj spa.
No.
Ale Leon
Ja najpierw do mnie przyjdziesz do widzenia.
darł dziuba. Tak? Okej. Najpierw ciachniesz mi? Luna mi skróci włosy, żeby było tańsze strzyżenie, nie? Żeby nie było strzyżenie długich włosów, <laughs> tylko od razu krótkich. Patrzcie, tyle ścinamy. Widzicie to połowę.
Mama.
Wypuść smoka, ty! O! Ty łobuzie, gdybyś ty lepiej spał, to ja bym miała większą odwagę pozbyć się kolegi. Dajcie znać, jak to u was wygląda, bo ja naprawdę już powoli zaczynam mieć poczucie winy, że ten łobuz używa smoka, naprawdę. Ale, ale w dzień nie używa, tylko <laughs> na spanie, więc... Więc mm, jeszcze mamy czas. Elf mu zabierze. Jeszcze pół roku ci daję, kolego. Nie, mniej nawet. Dobra? I niedługo zrobimy papa. Jeszcze wyjazd do baby Małgosi, do Warszawy. Smoczek, żeby pomógł w nockach. Chociaż on czasami przeszkadzał, ty się czasami budzisz tylko po to, żeby ci podać tego smoczka. I będziemy rezygnować we wrześniu, kolego, tak?
Mama. Mama. Tam.
Pam. Także ci z mamą długimi włosami. Uśmiech. W co się dziś ubieramy? Ja muszę mieć zarąbiste ubranie i zarąbisty make-up do nowych włosów.
Siebie.
To, ty, nie, ja sobie make-up zrobię. Możesz mi doradzić ciuchy jakieś. Może w koszuli. Zobaczcie. Może w takiej. To moja jest czy Rafał? To jest... E, czekajcie, to jest moja, tam jest Rafała pod spodem, a to jest Rafała, ale fajną ma taką cienką, może takie? Dobra, ale tak ogólnie to chyba założę po prostu dżinsy, bo pogoda jest tak spierdzielona, nie wiem sama. Albo może taką kurteczkę, żeby było też w miarę ciepło i top po prostu. E, wiecie, tą taką zieloną już tata przyniesie zaraz. Więc może to. W ogóle patrzcie.
Ciastka do wysyłki. Kochana, ciastka dla ciebie. Sprawdziłam pogodę i ma padać, że ja pitole. Ma tak padać, że jak wyjdę od fryzjerki, to będę jak zmokły szczur. Więc muszę przemyśleć swój outfit i chyba jednak będę cała na czarno, bo i do tego założę czarny mój płaszczyk przeciwdeszczowy. Szkoda, że w kaloszach nie mogę jechać, ale do samochodu chyba nie bardzo prowadzić w kaloszach. <laughs> To nie traktor będzie. Traktory się prowadzi w kaloszach, co nie? Się da. Nie wiem. W sensie nie śmieję się, żeby nie było, ale szkoda, że nie. W sensie muszę zobaczyć. Teraz zróbmy sobie outfit check i znając mnie, to jeszcze się z dwadzieścia razy przebiorę, zanim pojadę do fryzjera, ale na razie niech będzie tak. Te spodnie, ta bluzka, ale ona wkurza mnie, że, jest, że ona się tak podwija, nie? I ten pępol tak widać. Teraz jest okej bez śniadanka, ale ze śniadankiem to będzie tak. I będę tak hello, a ja mam wyglądać zarąbiście, jak wyjdę od fryzjera, a nie jak y, donat. Co nie? Więc może ja po prostu dzisiaj nie będę jadła obiadu przed pojechaniem tam. Olga dziś ma przyjść do mnie sukienka z Zary. Zamówiłam sobie taką wiralową, ale nie wiem, czy to jest na moje ciałko, bo się okaże. Mm, bo jest przepiękna, asymetryczna koronka, satyna i do tego marynarka. Miałam z myślą, zamówiłam ją z myślą o ceremonii mm, przed założeniem dresów, nie? Szpilki do tego marynarka i na ślub właśnie, co jedziemy we wrześniu, na początku września do Warszawy. Mm, z tej wioski do Warszawy w końcu. E, i, i może w końcu stanik mój przyjdzie z Victoria's Secret, bo mnie to wkurza bardzo mocno. Poczekam na niego długo, a on jest w trasie już za trzeci raz. A po to zamówiłam z polskiej strony, żeby kurde mieć ten stanik szybko. Bo to też miała być część outfitu do tej koszuli, którą miałam ostatnio, jak jechaliśmy do Galindii. No bo nie będę w stroju kąpielowym, jak będzie zimno, nie? Więc biustonosz ładny, a ona tam bardzo dużo odsłania. Ta koszula, nie będę zapinać takiej oversize'owej pod szyję chyba, nie? Więc potrzebuję. I jak będzie niedobry, to nie będę miała czasu, żeby zamówić kolejny. A w Warszawie nie mam zamiaru jeździć do sklepu stacjonarnie i szukać.
Chociaż może. Nie, nie mam, nie. E, idę umyć twarz i zrobię make-upik. I pamiętajcie, jak idziecie do fryzjera, to tutaj się nie malujemy żadnymi bronzerami, bo i tak to wszystko wymyją, więc będzie tutaj taki glow po prostu, delikatna baza z Charlotte. A i jeszcze nie wiem, zamówiłam topy ze Stradivariusa. E, takie jak to chyba, ale nie pamiętam. Zobaczymy, jak przyjdzie. Więc dziś będzie fajny, fajny dzień. Chciałam wam, słuchajcie, nagrać reakcję Rafała, czy nie może się doczekać moich włosów nowych. Dobrze, że nie nagrałam, bo jest parówem.
A Rafał ma to głęboko w dy.
Jak może typ mieć głęboko w dy? <laughs> Włosy swojej cudownej żony. Normalne. To tu... O, kto tu jadł te ciacha? Ty jadłeś? Ożeż ty. Masakra dzieci. A tą ciastolinę to proszę, czemu to minie? O. Hop. Dobra, jestem po śniadanku. Eee, wchłonęły mi się ładnie płatki. W ogóle nałożyłam inaczej niż zwykle. I nawet spoko są tak nałożone. Otworzyłam w ogóle nowe opakowanie, bo już tamte, co miałam, mi się skończyły, także robię pielęgnację, maluję się i, i tyle. To jest kolor dwójka fair, jakby coś tego sticku. Brwi, żel z Benefitu i kredka od Anastazji w kolorze medium brown. Trochę kredki użyję, żeby sobie uzupełnić jakieś ewentualne ubytki. I w ogóle będę robić też hennę. Miałam w ogóle wczoraj zrobić, ale zapomniałam, bo już tak troszeczkę tu są, widzicie, takie prześwity. A jednak dupa, pomyliłam. Kredka tam to już mi się skończyła, więc tutaj trójeczka z Benefitu, kredka. Nie wsadzaj tego do buzi! Co za czubek.
Odpierdziela manianes. W ogóle też e, się zastanawiałam, czy my tu mamy tu coś mówić, czy nie. Antyna zdecyduje. E, Wczoraj zauważyłam komentarz, że jakaś pani napisała i nie napisała do nas, tylko napisała komentarz, że ja nie pokazuję na TikToku i nie mówię, że kulki są kwaśne. Powiem wam tak, na początku dużo osób jak do nas pisało, że są kwaśne kulki, to my mieliśmy takie, o ja pitole, one są zepsute, coś się stało w transporcie, mm, ale też niestety nam się zdarzało tak, że ludzie nie trzymali ich w lodówce, serów w lodówce nie trzymali i mówili, że no one są sfermentowane. My tak, what the? A trzymacie w lodówce? I oni tacy, a to trzeba, bo tam jest na etykietce napisane, w jakiej temperaturze trzeba przechowywać, no i jest to temperatura lodówkowa. Ale wczoraj jakaś pani napisała, czy przedwczoraj, komentarz na TikToku, że są ohydne nasze kule, że są kwaśne i się nie da jeść, a one są kwaśne, kwaskowate, ale to taki rodzaj sera i my jego kochamy i po prostu to jest okropne, bo my to naprawdę to nie było dużo takich wiadomości. Jeden, jedna wiadomość na drop, czasami na drop nic nie było, naprawdę. Yy, Nawet się zdarzał komentarz y, z pytaniem, czy to tak powinno smakować. My mówimy tak, bo to są takie kwasowe. No ja nie będę wam dużo o tym mówić, bo ja się nie znam na tych, y, <clears throat> na produkcji i na takim, wiecie, określeniu, jak te sery w ogóle mają się zachowywać i sratatata. Ale to są kwaśne serki i to nie jest, że one są kwaśne, bo są niedobre, zepsute, tylko to są takie właśnie, taki rodzaj sera. One są takie kwasowe, P H i wszystko jest sprawdzane, więc my wiemy, że wszystko z nimi jest w porządku i my uwielbiamy te serki. Jak właśnie wczoraj wyszła ta afera i po prostu nagle ludzie zaczęli pisać, że Boże, ja myślałam, że tylko u mnie takie kwaśne te serki są i w ogóle, to my tak jemy je na kolację, nasze kule i mówimy takie, ja pitole, o co chodzi? Także po prostu no, nie, nie dogadzimy każdym kubkom smakowym. I tak sobie pomyślałam, że jak właśnie coraz były jakieś tam te wiadomości znikome co do tego serka, że jest kwaśny i czy to tak powinno być i w ogóle, to my zaczęliśmy myśleć, że kurde, może się zepsuły czy coś w tym stylu, a w ogóle nie mieliśmy w głowie, że to może ktoś po prostu oczekiwał innego produktu.
Powiesz, do ja się.
Że nie sądzili, że to jest taki tego, tego typu ser i po prostu, wiecie, nie mówiliśmy, że nie, nie mieliśmy w głowie czegoś takiego, Boże, im po prostu nie smakuje, nie oczekiwali takiego smaku, może oczekiwali taki, wiecie, jak almette, taki gładki, śmietankowy, a nasze sery tak zwane kraftowe, jak to ja mówię, bo to są kraftowe, to one nie są dla każdego, no każdy lubi co innego, tak jak nie każdy lubi maczę.
Patrz. Teraz to nagrałam.
Mhm.
Warszawy jest.
Leon, nie rób tak! Ale to jest właśnie prowadzenie własnego biznesu, zwłaszcza pokazując produkty w internecie.
A ty co tam powiesz?
To jest takie ryzyko, no.
To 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 to
Mogłam nie odpowiadać na ten komentarz, no ale czemu miałam nie odpowiadać? Co tam? Powiedziałam na YouTubie o naszej... Nie wiem, co to nawet nazwać, czy to afera, czy co.
Wiesz, ja jeszcze tak myślę, to ile na przykład na ostatni drop dostałam pozytywnych komentarzy, zachwytów i tak dalej.
Nie, no tak.
I jedna osoba napisała, czy, że ten ser jest kwaśny, no po prostu i
Ale to ja nawet tu powiedziałam i mówię, że my wszystko, jak ktoś napisał te znikome wiadomości, że on jest kwaśny, to my od razu ja pindole, zepsuł się.
no. No, tak.
Że ani razu nam przez myśl nie przeszło, że to nie smakuje im po prostu, że to nie ich smaki.
No, tak, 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 tak.
Że oni myśleli, że to jak mozzarella będzie łagodne, takie po prostu...
Zwłaszcza przy tym jednej kobiecie, co wysłała te zdjęcia i, ni- i powiedziała, że mokre pudełko było w środku, to była woda z słodzika.
Tak, a, tak, tak.
No takie sytuacje są, takie.
I, a my tak ja pitole, pękło coś, no wszystko rozmoczone i w ogóle i prosimy o zdjęcia, a tam wszystko jest okej z serkiem.
No, nawet rozkrojonego widzieliśmy i po prostu, no wie, wiecie, to
To widać, jak się robi te sery, non stop je widzimy, jak oni je robią, to my wiemy, kiedy wygląda coś nie tak jest z tym serem, tak?
tak. Tak, i tak jak napisałam, że jak ktoś mówi i proszę o zdjęcie, to już wiem, że może się rozwarstwić, że ta kula się zaczyna tak jakby rozpadać, że takie kruszone serki jakby naokoło pływają i to jest od, albo że ktoś w złej temperaturze, że za zimno, że się zmroził, albo że zbyt y, wysokiej nie trzymał w lodówce, czy za późno odebrał.
Po zdjęciu. Mm. No, no, no. No. No, no, no. No. I my już za to nie odpowiadamy, za to, jak ludzie przechowują.
No, tak.
Ale no, to jest biznes.
Tak.
Nie poddamy się. To jest muza na temat... Robimy obiadek.
Podłoga jest na S M S-ie od ponad tygodnia ma...
Jezus. Justyna, nie gadaj, ja nagrywam obiad.
Nie, bo jest afera.
Afera o płytki, ziomy. Remont! Ty robisz aferę, ty. No bo tak. Ej, co to taki biały ten ekran? Wytyfy. Pójdę sobie kroić taką rozdziawioną marchewencję. Dobrze. To może. O Jezus, to się nie da tak. Źle urosła.
No, uwaga, tu fire będzie. Uwaga, danie gotowe. Zobaczcie, w ogóle jaki gar wyszedł. Proszę bardzo, gar obiadowy. To jest ręka. Mam kawę, którą szczerze mówiąc pewnie wypiję dopiero po strzyżeniu. Ale ja pindolę, jak ja się zaczęłam stresować. Trzęsą mi się ręce? Nie, odpinę. Nie wiem czemu, mega długo na to czekam, ale ja pindolę, aż jestem taka... Muszę się ogarnąć, bo ja muszę tam jeszcze dojechać. Więc ja już się powoli zbieram. Mam pięćdziesiąt minut do wizyty, więc jeszcze tam dojechać, zaparkować. Będzie git. I oczywiście się jeszcze przebrałam. Ja pitole, nie wierzę. W ogóle wiecie, co jest hitem? Że oj, Sanik jest w paczkomacie, ja nie zdążę go odebrać. Odbiorę jak wrócę, ale wiecie, co jest najlepsze? Ja się tak stresuję, że ja pindolę. Ja na to tak długo czekałam. I jeszcze jest tak gówniana pogoda. I co jeszcze? Jeszcze tam muszę G P S-a ustawić sobie. Jestem podekscytowana na maksa. Dobra, jestem na miejscu. Idealnie na czas. Mam minutę. Dobra, to idę. Czy ja znów mam jakoś szpindolenie usta? Pomaluję sobie balsamem i idę. A i zapomniałam dodać, że serek wzięłam na szkule. Uwaga, teraz przed. I zaraz wrócę po...
Mamy to. I co? Ja pindolę, zobaczcie. Ale się jaram. Tak ładnie to wygląda, w sensie, nie to, że się jaram, jak ja jestem piękna, ale ja pindo. Chciałam w ogóle krótsze. W ogóle wiecie, już mi odwaliło. Ja mówię, ciachamy. Ma być widać tą różnicę. Ja mówię, krócej, krócej, ale nie zarąbiste są. I, i to delikatnie mamy takie dłuższe, żeby jak za ucho wezmę czy coś, to żeby to było... Ej, cute! Widzimy to? I to wygląda, jakbym ja tu grzywkę po prostu miała, ale nie, to jest finito. Trochę z objętości zeszłyśmy, bo ja mam takie objętość, że jakbyśmy nie ścięły, to ja bym miała tu literkę A. Dziękuję za te strzyżenie zarąbiste. Także słuchajcie, naprawdę dziękuję. Raczej mnie nie oglądasz tu na YouTubie, ale dziękuję ci bardzo. Śmigaj na obiad, bo widziałam, że już dzieciaczek czeka i mąż. I ty po prostu mnie tu jeszcze ciachasz, a tu obiadek czeka. Mega. Giżycko slow hair. Piję kawę. Same Ola i jadę do Action. A! <laughs> Zarąbiście. Całą drogę do Action jechałam tak. O tak. Seriously, po prostu żałowałam, że nie nagrywam, w sensie nie będę jak prowadzę, ale tak. Mm. Salut, tak, proszę jechać, jasne. Jaga, <laughs> czekaj, nie no, bez jej żadna jaga, ale... Mm-hmm. Pazy do tego. Meczy, meczy. Dobra, zobaczcie, biorę te ciacha, bo uwielbiam takie puszki na ciastka, więc bierzemy na razie takie ciasteczka. Pierwszy nieplanowany zakup. I w ogóle zobaczcie, jakie fajne tu są talerzyki. I tu mają antypoślizgowe takie mega ładne. Ale my mamy dużo już takich, ale to są takie fajne na kaszki. Oj, słonika tutaj mają fajne. A Luneczka ostatnio coś mówiła, że chce zestaw do robienia bransoletek. W ogóle to jest fajne, bo taki zorganizowany, ale muszę zobaczyć, ile kosztuje. I może weźmiemy. I taki, ale ten wydaje się badziewniejszy, taki, nie wiem, zaraz zobaczę ceny.
I miałam mamie kupić dejmy, takie mini batoniki, ale nie ma. Hit po prostu, więc wezmę takie. I jeszcze czekoladę. Dobra, słuchajcie, kupiłam taki zestaw. On kosztował chyba tylko dwadzieścia dwa złote, więc zobaczymy, czy nie będę żałować tych rozpierdzielonych koralików wszędzie, ale ogólnie patrzcie, jakie fajne rzeczy tu są. I jeszcze te ciastka i właśnie te, te, te dejmy, a czekoladę odłożyłam, bo one drogie, beznadziejne, więc wracam do domu i jadę do paczkomatu. Jadę po Victoria's Secret do paczkomatu i coś jeszcze, i same fajne rzeczy w domu, więc wracamy. I skąd ta fajerka jechała, że tyle czasu, słuchajcie, ta z Victoria's Secret. Kurde, stanik raz na rok, albo rzadziej sobie zamawiam. I no już wam opowiadałam, więc nie będę kolejny raz. W domu otworzymy, nie? Pewnie nie będzie warunków, bo dzieci będą darły dzioba. Ale jedziemy, jedziemy do domu. Najwyżej jak będą spać, ale dzisiaj ja ich usypiam. Ale Leon dziś nie spał, więc to jest progres. Więc wracam do domu. Twilight Musicin i let's go. Gówno prawda, nie pojechałam do domu. Pojechałam się, wróciłam, ale jeszcze idę do apteki, bo zadzwonili, żebym kupiła sześć pojemniczków na kał dla kus. Więc idziemy. Mamy pojemniczki, klocki. Jedziemy do domu, w końcu do domu. Ogarniacie, że ja tylko podjechałam. Całą drogę nie padało. Tylko podjechałam, żeby otwierać bramę i zaczęło lać? Pindole po prostu. Wiecie, żeby domownikom pokazać się jak w najlepszej, ja, w jak najlepszej okazałości. Rozumiecie to? Ja pindole leleje. No, fajnie, fajnie. A zarobiście. Pindole nic nie widzę. Widzicie to? Pindole. Bez jaj, naprawdę, deszczu. Daj mi chwilę, żeby przejść. Bo ja tu mam parę rzeczy. Ok, idę. No witam. A otwieramy paczusia. Już Leon zaczął mi otwierać ze, z Victoria's Secret. On jest nienormalny po prostu. Leon, o, jakaś próbka. Wow, jestem w szoku. A jeszcze... Hej! Balsamik do ust, bo był na promocji, żeby nie płacić za wysyłkę. Zamówiłam, a to trzeba odkleić jakoś. Rich Lip Butter, ciekawa jestem. I to, na co czekałam, stanik. Ja już mam taki w kolorze burgundowym. Jest zarąbisty. O Jezu, jaki ładny, patrzcie. Patrzcie, jaki cute. I liczę, że będzie tak samo zarąbisty jak tamten. Rzadko go noszę, bo ja nie noszę staników. O Jezu, jaki ładny, patrzcie.
Ej, dziś jest it's a dobry dzień dobry. Chciałam po angielsku pindolić, ale nie ma co. Zobaczmy sobie tą. O, w ogóle jeszcze dziś będziemy pakować wasze słoiczki. <laughs> Fetory. Zapomniałam o tym. Ale trudno, no to znaczy, że ja dziś, czy dziś dzieci nie kładę spać. Także może i lepiej. Pachnie tak waniliowo. O, fajna konsystencja. Okej. Mmm. Ej, fajnie się rozprowadza na ustach. Takie delikatne. O ja, nice. Ma jakiś smak? Nie, super. Nice, fajne, fajne. Nie mówię już nice, koniec. I teraz sukienka z Zary. Kurczę, jak na Zarę wydaje się długa. I nie ma regulowanych ramionczek, to będę musiała sobie skrócić, bo zawsze są za długie. Ale zobacz, czy w ogóle to będzie fajne. I plan na nią jest taki, że do marynarki. Nie wiem, czy już mówiłam. Czekajcie, nie widać. I tu ma takie coś. Kurde, nie wiem jak pokazać. Tutaj w upindolonym lustrze. Jezu, ono jest takie od kurzu, od budowy. Zobaczcie, cute. I tu szpilek. No nie wiem. Dobra, zobaczmy jeszcze tu. No nie mam gdzie pokazać. Trochę jak piżamka, ale fajny, fajny ma vibe. I zobaczcie, ten biustonosz, jak idealnie to się w ogóle w tej bluzce chowa i on jest o taki zarąbisty.